Nie powiem, żebym był tym newsem jakoś strasznie zaskoczony, a już na pewno nie jestem zmartwiony tym, że franczyza pod nazwą Fantastyczne Zwierzęta definitywnie trafiła do trumny. I słuchajcie, nie ma co ukrywać, że zarżnięcie franczyzy bazującej na jednym z najpopularniejszych popkulturowych, fantastycznych światów w całej historii, no to jest naprawdę nie lada wyczyn. I Warner oczywiście oficjalnie tego nie potwierdza, nie mówi: dobra, zawiesiliśmy ten projekt definitywnie na kołku i nigdy już do niego nie wrócimy, i ja się temu nie dziwię, no bo raz, że musieliby się przyznać do dość sporego błędu i dość poważnej porażki, także finansowej, mimo chociaż oni tam doskonale o tym wiedzą, a dwa, że jednak zamknęliby sobie tym definitywnie furtkę, a pewnie jakiś tam procent szans chcą sobie zostawić, że może kiedyś, może z innymi ludźmi za sterami, może jeszcze do tych fantastycznych zwierząt wrócimy.
Nie wydaje mi się.
Ale nie ma się co łudzić, bo sam David Yates, który jest odpowiedzialny za ten projekt, który jest odpowiedzialny za tą serię, w rozmowie z Total Film powiedział, że no projekt jest jednak już wstrzymany, odłożony na półkę. I to bardzo dyplomatycznie stwierdził, no ale taka dyplomatyczna nowomowa w języku biznesu i popkultury oznacza tylko i wyłącznie jedno. Jeśli chodzi o fantastyczne zwierzęta, to wszystko zostało odłożone na półkę. No i to wszystko bardzo fajnie koreluje z tym, co jeszcze nie tak dawno mówił Eddie Redmayne, który w całej serii Fantastycznych Zwierząt wciela się w postać Newta Scamandera. On stwierdził, że no słuchajcie, nic mi nie wiadomo o tym, żeby jakieś plany na kontynuowanie tej serii po 3 filmach w ogóle były. Nie ma obecnie nic, o czym bym wiedział, wnioskuję więc, że nie ma aktualnie nic na rzeczy, jeśli chodzi o Fantastyczne Zwierzęta. I wiecie, gdyby to był Netflix, to pewnie usłyszelibyśmy gadki pod tytułem: to wasza wina, widzowie. To wasza wina, fani. My zrobiliśmy dobrą rzecz, nie poznaliście się na tym. Trudno, musimy się zawijać i oczywiście Warner nam tego typu tekstów oszczędza. Bardzo dobrze, tam też nikt do winy się nie przyzna, bo to już by było za dużo, mówimy o wielkiej korporacji, więc come on, nie wymagajmy zbyt wiele i ktoś mógłby zapytać teraz, no ale dlaczego właściwie, prawda? Dlaczego by odkładać taki projekt na półkę? Mówimy o dużym, wielkim świecie magicznym, jednym z największych w ogóle w historii, najpopularniejszych. Więc na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że mamy tu do czynienia ze samograjem, z czymś, czego nie można zarżnąć, ale Jak się okazało, można.
I cały misterny plan też w pizdu.
I wiecie, ta pierwsza część była naprawdę całkiem niezła. Skupiała się troszkę na jednym temacie, ale już tam można było dostrzec, że zaczyna się takie szarpanie kilku srok za ogon, zamiast skupić się na jednym temacie i zrobić go dobrze, a to nigdy nie przynosi dobrych rezultatów. A to z kolei prowadzi do wniosku, o którym już tu na kanale też chyba kilka razy wspominaliśmy, że problemy Fantastycznych Zwierząt zaczęły się już w momencie projektowania, że ta seria, zanim wystartowała, już była skazana na porażkę.
It's funny because it's true.
Bo gdyby sama seria skupiała się faktycznie na fantastycznych zwierzętach, tak jak to ma w tytule, to pewnie nie byłoby z tym większego problemu i tych filmów można było zrobić kilka. One miałyby swój unikalny klimat, taki właśnie trochę jak ta pierwsza część, gdzie tych zwierząt było dużo, gdzie ten taki nieporadny Newt faktycznie był tym głównym bohaterem. Problem w tym, że właśnie zaczęto szukać Grindelwalda, zaczęto eksplorować wątek Dumbledora i jakiejś zaginionej rodziny. Newt zaczął coraz bardziej schodzić na dalszy plan, Fantastyczne Zwierzęta zaczęły schodzić coraz bardziej na dalszy plan, no i to w końcu nie mogło się zazębić, bo widzowie, fani nie są debilami i widzą, że jeśli do tego jednego wora chce się wrzucić zbyt dużo rzeczy, to po prostu nie może zagrać. I już podczas filmów i chyba z Krzychem i z Dawidem pamiętam, że wspominaliśmy, że super receptą byłoby rozbicie w ogóle tego świata na dwie odrębne ścieżki. Tą, gdzie kroczymy sobie z fantastycznymi zwierzętami, z Newtem, i to jest taka bardziej przyjazna seria, może nawet familijna, zwał jak zwał. I mamy tę drugą, gdzie faktycznie skupiamy się na jednym z kluczowych absolutnie wątków i najciekawszym, jeśli chodzi o ten magiczny świat, czyli Grindelwald, jego pierwsza potęga, młody Dumbledore, to starcie wielkie czarodziejów i to może być trochę bardziej mroczne kino, trochę bardziej dorosłe, bardziej dojrzałe. Zresztą fani Pottera także dorastają. To już nie są małe dzieci, które czytały Harry'ego Pottera mając 11-12 lat. To już są dorośli ludzie, mają rodziny, mają swoje dzieci i faktycznie można było to rozdzielić, nie mówię, że filmowo, może serialowo, można to by było ugryźć w inny sposób, ale kroczyć dwutorowo i sprawdzić, który temat się po prostu bardziej opłaci, który się lepiej sprawdzi. Jeśli jeden by się nie sprawdził, wtedy mamy zawsze drugi, a tak jeśli ładujemy wszystko do jednego wora, to żadnego z tych tematów tak naprawdę na poważnie nie możemy potraktować, nie możemy go poeksplorować, nie możemy opowiedzieć czegoś ciekawego.
Nie powiesz mi, że zaczął cię obchodzić jego los.
I wiecie, to nie jest tak, że to jest tylko jakaś opinia, że sobie tu wygłaszamy i jakby obwieszczamy światu, że to się nie miało prawa udać, To było skazane na porażkę i tak musiało być, bo też jakby bardzo suche, konkretne liczby, a to zawsze przemawia najlepiej do wyobraźni. One tutaj przedstawiają pełen obraz tego, jak Fantastyczne Zwierzęta jako seria wyglądały. I tak pierwszy film zarobił 881 milionów dolarów, globalnie oczywiście, drugi już 648, a ostatni zaledwie 404 miliony. I pewnie można tłumaczyć to tym, że były ciężkie czasy, że kina były pozamykane z wiadomych powodów i działy się różne rzeczy na świecie, ale też nie miejmy złudzeń. Te filmy, im dalej w las, tym po prostu były gorsze. Pierwszy trzymał poziom, był przyjemny w oglądaniu, był też pewnym powiewem świeżości po tym, jak saga potterowska została zamknięta. No i teraz znowu wróciliśmy do tego świata. To był taki, wiecie, faktycznie strzał, który pozwolił zarobić, a sam film był naprawdę zgrabny. Ale potem, kiedy tych wątków było coraz więcej, a autorzy nie wiedzieli, jak sobie z nimi poradzić, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, no to ten poziom spadał, a wraz z nim zainteresowanie ludzi. I miało być 5 filmów, a skończy się na 3, bo ja już nie mam wątpliwości, że do tej serii jeszcze kiedykolwiek wrócimy, szczególnie że jest planowany w ogóle serial potterowski, więc pewnie to będzie ten projekt flagowy, jeśli chodzi o świat Rowling. No a Fantastyczne Zwierzęta zostaną taką trylogią, która będzie takim, wiecie, potworkiem, nie wiadomo z której strony zaatakować, czy to może traktować bardziej kanonicznie, czy nie i tak dalej. I wydaje mi się, że to w ten desen i tak to przez fanów będzie traktowane. Potencjał był na dużo więcej, można było z tego zrobić naprawdę ciekawą, dwutorową historię, no ale tak jak to zawsze mniej więcej bywa, chciano ugrać jak najwięcej za jednym razem, a to na dobre raczej nigdy nie wychodzi. Ja absolutnie płakał nie będę, nie jest mi żal, bo tak jak mówię, po prostu nie dowieźli, a jestem ciekaw waszego zdania w tym temacie, czy będziecie mieć ten sentyment do Fantastycznych Zwierząt, czy może druga i trzecia część wcale nie są tak złe, jak wszyscy mówią i na przykład jak ja tu uważam. Jeśli macie zdanie odmienne, no to komentarze są oczywiście wasze, jak zawsze. No ale dajcie znać, wchodźcie na nasze kanały, odwiedzajcie naszą stronę, subskrybujcie, dzwoneczek jakiś tam kliknijcie, jeśli oczywiście macie na to ochotę. No a w tym materiale to wszystko. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.